Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, którego temat zaproponowała Pani Dagmara. Czy jestem w jego sercu? Dla Pani Dagmary w podziękowaniu za podpowiedź tematu już wyciągnę kartę anielską. Idź naprzód. Pani Dagmaro, Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a pozytywne oczekiwania spełnione. Zajmujemy się tą sytuacją razem z Tobą od samego początku, nieustannie strzegąc Ciebie i wszystkie zaangażowane w nią osoby. Krocz dalej swoją ścieżką, bo zaprowadzi Cię ona naprawdę daleko. Piękna karta. Proszę spojrzeć, na jakim cudownym jednorożcu Pani tutaj pędzi naprzód. Piękne. Ja jeszcze raz ze swojej strony chciałabym podziękować za podpowiedź tematu i za wszystkie komentarze, które Pani zostawia. Dziękuję bardzo. Kochane, a Wy się zastanówcie, wybierzcie taniec, błogosławieństwo albo relaks, czy jestem w jego sercu. Mam nadzieję, że wybrane, a jeśli nie, to miałyście chwileczkę na zatrzymanie. Kochane, relaks i błogosławieństwo wędruje na bok. Zaczynam czytanie od tych z Was, które wybrały taniec. Anielska, tarotowa karta rada i sprawdźmy. Szóstka buław, as mieczy i dziewiątka mieczy. No, kochana, czy jesteś w jego sercu? Jeżeli wybrałaś taniec, to on ma wrażenie, że jest zwycięzcą, że w tym jego sercu jesteś. Chciałby powyrzucać poza obręb waszej znajomości, waszej relacji, a przede wszystkim poza obręb tego jego serca i tej sercowej energii. Chciałby powyrzucać wszystko to, co niefajne, niepotrzebne. As mieczy odcina wszystko to, co przynosi jakiekolwiek niechciane myśli, co przynosi szkody, a to też ludzie, którzy plotkują, którzy zostawiają jakieś niefajne energie wokół Was, ale zostawiają również plotki, zostawiają również jakieś podsuwając swoim słowem, mogą zostawić jakieś niechciane myśli, jakieś zamieszanie energetyczne też wokół Was, wokół niego chcą zostawić. A Ty w tym jego sercu siedzisz i to mocno, głęboko. On nie pozwala, nie chce się zgodzić na to, aby Ciebie z tego serca usunąć. Wygląda na to, że jest blisko niego jakaś grupa osób lub jakaś osoba, która chce tutaj mocno zamieszać, namieszać, wtrącić swoje trzy grosze, ale on na to się nie godzi. On uważa, że jesteś w jego sercu i bardzo głęboko cię w tym sercu trzyma. Natomiast myśli jego z jednej strony chciałby, żeby zostały skierowane w takim dobrym, pozytywnym aspekcie, w dobrą stronę, aby były radosne, aby były optymistyczne, ale właśnie przez jakieś podszepty, przez jakieś zamieszania, wtrącane trzy grosze, przez niezbyt przychylne, no myślę przede wszystkim Tobie osoby, może czuć wokół siebie w swoich energiach spore zamieszanie. I o tym też mówi dziewiątka mieczy. On nie chce Ci o pewnych rzeczach powiedzieć, nie chce Cię pewnymi rzeczami martwić, niepokoić, jednak ten niepokój, te zmartwienia są dość silnie przez niego odczuwane. On ma duży dyskomfort, ale nie ma na tyle odwagi, żeby się tymi wątpliwościami z Tobą podzielić. A myślę, że zrobiłoby mu to bardzo dobrze, ułatwiłoby to mocno jego sytuację i mógłby się cieszyć tylko i wyłącznie tą energią zwycięstwa, radości, chęci świętowania, a niekoniecznie potem zamartwiać czymś, co najprawdopodobniej nigdy się nie wydarzy. Niemniej jednak, jeżeli będzie przez ileś tam razy powtarzane, przypominane przez jakieś osoby z jego otoczenia, czy osobę z jego otoczenia, no to może w nim to zasiać ziarenko jakiejś niepewności, tym bardziej, że on nie chce Ci o tym powiedzieć, nie chce Cię martwić lub wydaje mu się, że jeszcze nie na tyle obciąża to jego energię.
Kochana, Ty jako kartę rady dostałaś czwórkę kielichów. Zastanów się, czy on jest tą osobą, której Ty pragniesz, czy on jest tą osobą, którą chcesz widzieć u swego boku. Czwórka kielichów pokazuje sięganie po coś lub po kogoś, co w tym momencie, czy kto w tym momencie jest odrobinę poza Twoim zasięgiem, albo w stosunku do danej osoby masz zbyt wygórowane oczekiwania i to te oczekiwania są poza zasięgiem tej osoby. Dobrze byłoby, abyś przyjrzała się temu, w jaki sposób się zachowujesz, bo może na to po prostu nie zwracasz uwagi, może nie zagłębiasz się w to zbytnio, może uważasz, że pewne rzeczy są normalne i powinno być tak, jak Ty myślisz, a no może być po prostu inaczej. Twoje oczekiwania mogą być inne, a partnera czy osoby, o której sobie tutaj pomyślałaś, mogą być troszkę inne. Czwórka kielichów mówi o tym, aby dostrzec to, co jest wokół Ciebie, abyś nie wyciągała ręki zbyt wysoko. Można marzyć, można planować, można szykować się do zebrania też wielu innych rzeczy, pod warunkiem, że dostrzeżesz i będziesz zadowolona z tego, co jest blisko Ciebie. A więc jeżeli tutaj mowa o partnerze, to dobrze byłoby, abyś doceniała to, co on faktycznie robi, doceniała te cechy pozytywne, które w nim zauważasz, a oczekiwania, które jeszcze nie są spełnione, no dobrze byłoby albo zweryfikować, albo po prostu nie żądać, nie oczekiwać ich już tu i w tym momencie. Także tutaj jest takie no troszeczkę zastanowienie, przypomnienie o zastanowieniu się nad własnym zachowaniem. Ocean, taką kartę wybrałaś. Głębokie, błękitne niebo przemawia do Twej duszy, przynosząc uzdrowienie i ukojenie. Wystarczy, że wyobrazisz sobie, jak zanurzasz się w jego uzdrawiającym łonie, by doświadczyć upragnionych rezultatów. Najlepiej jednak spędź trochę czasu nad prawdziwym oceanem. Niech jego moc i piękno zmyje wszelkie troski i obawy.
Wybrałaś taniec, a on mówi: pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swoimi talentami i zdolnościami ze światem. Ale, właśnie jedno ale, pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swoimi talentami, chwal się swoimi talentami, ale nie oczekuj, że ktoś będzie grał tak, jak mu zagrasz. Zastanów się, czy nie wymagasz zbyt wiele, czy nie oczekujesz zbyt wiele lub czy nie oczekujesz czegoś, co jest nierealne, jeżeli chodzi o tę osobę. Kochane, bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę. Bardzo Was proszę również o subskrypcję mojego kanału i o podpowiedzi tematów oczywiście. Dziękuję Wam, kochane. I teraz drugie czytanie dla tych z Was, które wybrały błogosławieństwo. Czy jestem w jego sercu? Czwórka buław, as pentakli i królowa buław. No cóż ja tu mogę powiedzieć? <laughs> Tak jesteś, tak jesteś, tak jesteś. No, trzy karty, wszystkie trzy mają energię informującą Cię o tym, że jesteś w jego sercu. Różne aspekty tutaj się pojawiają, ale wszystkie mówią o tym, że w jego sercu jesteś i to bardzo głęboko zakorzeniona. Ty tam już zajmujesz, kochana, oba przedsionki i obie komory, a więc wszystko w tym sercu zajęłaś. Nie jesteś, że tak powiem, przynajmniej na tę chwilę osobą, która mogłaby z tego serca, z tej sercowej energii zostać usunięta. Czwórka buław pokazuje miejsce, miejsce bezpieczne, pokazuje chęć bycia razem, pokazuje dobrą relację. Czwórka buław to wartości rodzinne, czwórka buław to taka fizyczna przestrzeń, w której czujecie się dobrze, w której oboje czujecie się dobrze. Czwórka buław to budowanie relacji na solidnych fundamentach, ale to też spotkania, imprezy w gronie rodzinnym, a więc też spędzanie czasu we dwoje, nudzenie się we dwoje, milczenie we dwoje, rozmawianie we dwoje, a więc ten czas taki naprawdę bardzo rodzinny. No i tutaj Nie da się ukryć, że w tym jego sercu jesteś bardzo głęboko. Następna karta, czyli As Pentakli, to z jednej strony też miejsce, to dom, to przestrzeń związana z takim wspólnym budowaniem czegoś. I As Pentakli jest też bardzo silnie związany z energią ziemską, czyli energią z jednej strony kobiecą, a więc on postrzega Ciebie też jako swoją ukochaną kobietę, kogoś, z kim chciałby budować dom, z kim chciałby spędzać czas, z kim chciałby spędzić życie. As Pentakli to również nowe aspekty, które łączą się z jednej strony z takimi właśnie fizycznymi rzeczami, jak pieniądze, jak materia, jak interesy, jak życie codzienne, a z drugiej jest to też energia kobieca, czyli zaopiekowanie, chęć zaopiekowania się Tobą, takie wartości właśnie bardzo rodzinne i też to twarde stanie na ziemi. Ale to nie wszystko, bo tutaj jeszcze jest Królowa Buław. Królowa Buław, która mówi o pasji, o namiętności. Królowa Buław to chemia, Królowa Buław to kochanka. No i kochanki, jak tutaj nie mieć kochanki w sercu, prawda? Więc nie tylko jako taką stałą partnerkę on Ciebie postrzega, ale również jak osobę, która jest w stanie sprawić, że to serce bije mu bardzo gorąco, że ono tam na Twój widok prawie chce wyskoczyć i pędzić do Ciebie. Kocha Cię całym sercem, całym sobą, całą swoją energią. No piękna informacja. A Ty masz jakiś wybór, Ty masz jakiś dylemat, dostałaś kartę kochanków. Wygląda na to, że Ty nie jesteś pewna, czy chcesz z nim być, czy chcesz być z inną osobą, a może czegoś innego ten wybór dotyczy, bo kochankowie zazwyczaj dotyczą wyboru partnera, wyboru drogi życiowej, ale może też chodzić o wybór drogi życiowej związanej z pracą, bo tak przecież też się zdarza. Z pracą, z jakąś pasją, jakaś zmiana tutaj prawdopodobnie będzie się szykowała i ta karta kochanków dlatego się pokazała. No musisz dokonać jakiegoś wyboru i dobrze by było, żebyś dokonała tego wyboru jak najszybciej.
O tym przypomina karta kochanków. Jeżeli masz jakieś dylematy, przemyśl je, zastanów się, ale decyzję podejmij, najlepiej podejmij ją sama. Miarowy postęp pokazały Ci karty anielskie. Podziwiamy Cię za postępy, jakie poczyniłaś, pamiętając o miłości podczas swoich codziennych zajęć. Wyraźnie widzimy, jak wzbogacasz świat swoimi myślami, uczuciami i aktami miłości. A więc małymi krokami do przodu, kochana. Ja odsunę jeszcze tę buławową królową, bo ona jest śliczna. Błogosławieństwo, taką kartę wybrałaś, a ona mówi: bądź wdzięczna za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Śliczna karta, cudowna energia, błogosławieństwo. No niech to błogosławieństwo z Tobą będzie. Zobacz, wszędzie masz tutaj symbol gołębi, a więc symbol pokoju, symbol niewinności. Spójrz na ilu kartach. Tu masz dwa gołębie, tu masz gołębia, tu masz gołębia, tu. No piękne, piękne karty. Bardzo dużo takiej pozytywnej energii w tym przekazie. A teraz co Ty z tym zrobisz? No to już, kochana, Twoja decyzja. Ciebie proszę z kolei o łapeczkę w górę, o zostawienie komentarza. Bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału, a jeżeli pragniesz czegoś prywatnego, pisz na maila. Ostatnie, dziewczyny, na dzisiaj czytanie dla tych z Was, które wybrały relaks. Anielska i tarotowa karta rada. Czy jesteś w jego sercu? Karta kochanków, karta pazia buław i karta sprawiedliwości. No on ma tutaj pewien wybór, ma dylemat. Karta kochanków w tym aspekcie i przy tym pytaniu świadczy o tym, że no tak, on w sercu Ciebie tutaj ogólnie ma, ale czy oprócz tego, że ma Ciebie w sercu, to chce z Tobą spędzić życie? Tutaj jest ten znak zapytania. W sercu jesteś, bo wszystkie karty to pokazują. Tutaj jest paź buławowy, w karcie kochanków jest mowa o miłości, a na karcie sprawiedliwości też serce jest położone na jednej z szal. A więc w sercu jesteś, on do Ciebie czuje chemię, Czuje pasję, czuje namiętność, czuje niesamowite przyciąganie, ale jest zajęty i to jest ewidentnie tutaj pokazane, że nie jest tym mężczyzną, nie jest takim mężczyzną wolnym, coś go tutaj blokuje, coś go trzyma na uwięzi. Może być w stałej relacji, może być w małżeństwie, albo może być po prostu jakaś blokada innego rodzaju, coś, co nie pozwala Wam na bycie razem w 100%. Mogą to być jakieś sprawy urzędowe, sprawy sądowe, to mogą być jakieś tylko i wyłącznie sprawy majątkowe czy wspólne interesy z jakąś osobą, z którą on tak czy inaczej rozstać się nie może. Czy to dobrze? No chyba niekoniecznie, ale niekiedy jest tak, że my wiemy, że ten nasz wspaniały mężczyzna, ten, którego kochamy i który nas uwielbia, hołubi i pała do nas niesamowitą namiętnością i pasją, nie jest wolny. My o tym niekiedy wiemy i na to się godzimy. I tak wygląda ta sytuacja tutaj. On powinien dokonać wyboru. On też wie, czuje, że tego wyboru powinien dokonać, bo ta jego namiętność idzie w górę, rośnie, jest jej coraz więcej. On uczy się też tej namiętności przy tobie, ale co się z tym zrobi, co się z tą decyzją dalej stanie? No, wygląda na to, że będzie bardzo poważnie myślał o jakichś zmianach, ale jeszcze one się nie dokonały. Na razie są w sferze planów, w sferze takiego zastanawiania się i podejmowania decyzji, bo tutaj od tego się wszystko zaczyna. Czy podejmie tę decyzję, czy będzie gotów nauczyć się innego spojrzenia na życie, czy będzie chciał, aby jedna z tych szal przeważyła się na Twoją korzyść, czy uda się do sądu, czy pozałatwia wszystkie sprawy związane z jakimiś zmianami. Tego karty tutaj już nie pokazują dalej, ale w sercu jesteś bardzo głęboko schowana. Ty czujesz się poraniona, czujesz niedosyt, czujesz się oszukiwana, czujesz się omamiona, niekiedy się wściekasz, tupiesz nogą, krzyczysz. Schodzicie się i rozchodzicie. Tak to wygląda tutaj w tej piątce mieczy.
Ale gdy jesteście razem, masz wrażenie, że chcesz mieć ostatnie słowo, chcesz, aby coś się zmieniło, a gdy nic się nie zmienia i on przez moment Cię opuszcza, odchodzi, idzie w tę swoją inną przestrzeń, to czujesz się nieszczęśliwa, czujesz się skołowana, zastanawiasz się, po co wszczynałaś jakąś kłótnię, dlaczego miałaś o coś pretensje, przecież chcesz, żeby on wrócił. I tak to się na razie kręci. A, nowy partner. To Ci wróżą tutaj karty. Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw. Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w Twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają Ci się znajomi, przynoszący otuchę i poczucie bezpieczeństwa. No właśnie, może Ty zadecydujesz, że chcesz, aby Twoje życie wyglądało inaczej. On decyzji podjąć nie może. On się kręci w kółko. Wygląda na to, że Wy też się ciągle szarpiecie. Może warto byłoby posłuchać tej piątki mieczy i po prostu zmienić swoje podejście. Zastanowić się, czy nowy partner nie byłby tutaj lepszym rozwiązaniem. Wybrałaś relaks, a karta ta mówi: pozwól sobie na lenistwo. Czasami dobrze jest nic nie robić, czasami jest dobrze nic nie robić, czasami jest dobrze zastanowić się nad życiem obecnym, nad chwilą tu i teraz. Czy chcesz być tylko kochanką, czy chcesz być tylko kobietą ukrywaną, czy może oczekujesz od życia czegoś innego. Jeżeli oczekujesz czegoś innego, no to wygląda na to, że w tym momencie, na chwilę obecną, na pewno nie od tego mężczyzny, ale masz tutaj nową możliwość, masz nowego partnera. No, przemyśl to, kochana, napiszcie dziewczyny, co o tym sądzicie, jak Wam się podobało to czytanie, czy jest z Wami spójne, czy może w Waszej relacji jest akurat całkowicie inaczej. Dziękuję Wam, kochane. Proszę o łapeczki w górę, o zostawienie komentarza i o subskrypcję również. Bardzo serdecznie Was proszę. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.